Mister Smaku. Smaczne i niedrogie diety pudełkowe zamów na mistersmaku.pl.
Justyna Wojciechowska, TVreklama, obok mnie Kamil Minda. Cześć.
Cześć, siema wszystkim.
Jesteśmy chwilę po konferencji. Powiedz mi, jak wrażenia? Oczywiście pierwsze pytanie.
No, konferencja była taka spokojna, nic się nie działo, ale pełna kulturka, także uważam, że aż nie było takich wielkich dymów, także chyba było dobrze. W skali od 1 do 10 to było tak na 8 chyba, 8 plus, no nie?
Nazwały...
Oglądałaś to, jak oceniasz?
No spokojnie raczej.
No, raczej było spokojnie, no i o to chodzi, no nie?
Nie wiem, czy widzowie będą zadowoleni właśnie, że jest tak spokojnie.
Czemu?
No, lubią właśnie, jak jest dużo emocji.
A, no nie wiem, no bo to już nie jest federacja freakowa, tylko hybrydowa, tak? O, szachcior patrzy na mnie, jest już napalony.
Nazwałeś szachtę? O, szachcior. O, i macha nogą.
No, nogą, ręką, wszystkim.
W sensie głową macha.
<laughs> Pewny siebie.
Jest gotowy na ciebie. A ty jesteś gotowy na niego?
Tak, no ja cały czas trenuję. A już Michał się kręci, już za plecami, zobacz.
No właśnie. A jak się
Pilnuje szachty, na bank pilnuje szachty.
z tym czujesz, że będziesz musiał biegać na bieżni przed walką?
No wiesz, no jak mam się czuć. No, wiesz, no coraz bardziej lubię bieżnie, biegam dużo, ale to fajnie, może federacja zrobiła mi niedźwiedzią przysługę i dzięki temu będę więcej biegał. O, teraz już zobacz, jak sylwetka wygląda, zobacz, jak ja wyglądam. No to bieganie mi służy chyba, no nie?
Robisz formę.
Robię formę, no.
Nazwałeś szachtę kleksem. Powiedziałeś, że to zwykły kleks. Co to oznacza?
No zwykły kleks ze względu na to, że nie przyjął walki na gołe pięści, mógł walczyć ze mną na normalnych zasadach, a zdecydował się na to i chciał, żebym po prostu się zmęczył na walkę z nim. No i wybrał taką dyscyplinę, że tak powiem, bieżnię. I ja będę musiał na tej bieżni 10 minut biegać. Chcę mnie osłabić jak najbardziej, żeby po prostu ze mną później mieć łatwiej, no nie?
Ostatnio znalazłeś łopaciarza.
Znalazłem pociarza.
No właśnie. <laughs> I co? 2 na 1? 2 na 2?
<laughs> Nie wiem, co z tego wyjdzie, no. Zobaczymy, no. Na razie, no, stanąłem po stronie tego chłopaka, który został pokrzywdzony przez Denisa Załęckiego. Uważam, że dobrze zrobiłem. A co zrobić z tym federacja, to już temat dla federacji. Ja uważam, że chłopak zasługuje na szacunek i po prostu powinniśmy na przykładzie tego zdarzenia jakoś wyciągnąć z tego wnioski. No nie powinno być takiej sytuacji, że zawodnik wyskakuje do młodego widza i go atakuje i jeszcze go obraża wcześniej, no nie? I to poważnie go obraża.
No i tutaj Michał Pasternak. Ja chciałabym w ogóle, żeby Michał przyszedł do nas na wywiad. Nie wiem, czy się zgodzi.
No nie wiem, no to musicie go poprosić, no nie, no nie wiem.
Możesz go zawołać?
Musicie go poprosić.
Bo chciałabym właśnie dowiedzieć się, czy on naprawdę ma taką złą krew. Michał? Michał?
Dobra.
Michał?
Nie wołaj go, bo on idzie teraz do szachty, zaraz zobaczysz.
Gdzie? Do szachty.
On pójdzie do szachty, na bank.
Czyli woli szachtę. Właśnie, nazwałeś go zdrajcą.
No to widzisz, już teraz wybrał, no nie?
Nazwałeś go zdrajcą.
Teraz <laughs> widzisz.
Czy myślisz, że rzeczywiście tutaj woli pójść jednak do szachty?
Słucham? No sam zobacz, że idzie do niego. No i dobra, ja zamykam ten temat, nie gadamy. Dobra, inne pytanie następne. Mogę następne pytanie?
Tak, jasne.
No to dawaj, bo...
Jesteś fresh, właśnie widzę. Naprawdę ta bieżnia ci służy tutaj. Powiem ci szczerze, że tak.
Dziękuję, dziękuję. No. Że dobrze, no nie? <laughs> Ja też jestem zadowolony, biegam, mocno się pocę. Będę bardzo dobrze przygotowany do tej walki.
Zapytam teraz o Denisa Załęckiego, co z tą walką, no bo myślę, że tutaj widzowie też na tą walkę czekają, czyli najpierw walka z Szachtą, a później z Denisem Załęckim.
Tak, ten plan mi się podoba. <laughs> Szkoda, że nie jesteś osobą decyzyjną, że nie jesteś gdzieś członkiem federacji Fame, no bo ja też jestem za tym. Może federacja usłyszy twój głos i zdecyduje się na taką walkę, ale ja jestem jak najbardziej za taką walką.
Myślę, że tutaj widzowie też powinni powiedzieć, napisać w komentarzach, czy chcą tej walki. No i żeby to poszło dalej po prostu, prawda?
Jak najbardziej, no. Ja jestem, wiesz, jak najbardziej za taką walką. Ta walka, wydaje mi się, że na pewno by przyciągnęła wielu widzów. Kibice na to czekają, także trzeba to zrobić.
A czy myślisz, że Denis wróci do frików, że naprawdę po tym wszystkim, co się działo wokół niego, co się dzieje tak naprawdę nadal wokół niego, jeszcze go zobaczymy w fejmie?
Nie wiem, nie mam pojęcia, na razie Denisa nigdzie nie ma, także nie wiem, co się z nim stało. Ciężko mi powiedzieć i w ogóle się odnosić do tej sytuacji. No nie ma Denisa, także nie ma tematu.
Jego ojciec, czyli Dawid Załęcki, walczy z Materlą. Właśnie jak ocenisz tę walkę? Zaskoczenie tak naprawdę.
A, no ciekawe, ja jestem w ogóle ciekawy, jak Materla się odnajdzie tutaj we Freak Fightach. To jest sportowiec, nie wiem czy, bo wielu sportowców się zapowiadało, że nie pójdzie do freaków. Nie wiem, jak on się odnosił do freak fightów wcześniej, ale trafił do nich, trafił Tomasz Adamek, trafia coraz więcej sportowców, tak jak powiedziałem, federacja już nie jest federacją freakową, tylko hybrydową, łączy sport, mocne nazwiska z takimi młodymi freak fighterami jak ja. <laughs> Też no. Także na plus, na plus, na plus i uważam, że i federacja idzie w bardzo dobrym kierunku.
No oczywiście. Nie zaprzeczam. Michał Materla to bijące serce KSW. Co myślisz o wojnie właśnie teraz KSW i Fejmu?
No wiesz, Fame ma przebicie, ma oglądalność, ma kibiców, KSW też ma kibiców, ale w tym momencie widzę regres. Jakby nie było, KSW no trochę dołuje, tak, a Fame idzie w górę, ma coraz większą oglądalność, modyfikuje Karty walk, tak jak ci powiedziałem, robi teraz hybrydy. Teraz wydaje mi się, że no, idzie w dobrym kierunku. Obserwując to wszystko, widzę, że coraz więcej ludzi się interesuje, przede wszystkim młodych, a ci młodzi będą dorastali, będą oglądali te gale. Uważam, że no, taki młody widz nie włączy KSW, nawet nie jest w stanie rozpoznać jakiegoś zawodnika KSW, chyba że te najwyższe gwiazdy, no nie? A Fame jakby wykorzystuje tą sytuację i zatrudnia wielkie nazwiska sportowe, wielkie nazwiska z internetu i młodzież to przyciąga i ze względu na to też młodzież jest w stanie i ma możliwość zobaczenia takie nazwiska jak Materla, poznać i też się tym zajarać. O, może to jest bardzo dobry pomysł. Uważam, że na pewno bardzo dobry pomysł. Także fajnie, że Fame idzie w tą stronę.
Czy ty wolisz walczyć w KSW czy w Fejmie?
Fame, Fame, Fame MMA. No.
Ale mówisz tak dlatego, że tu jesteś, czy rzeczywiście tak jest? No bo kiedyś KSW było numerem jeden, tak?
Tak.
I też to był prestiż. No i tutaj myślę, że ten poziom też jest, może teraz troszkę się zmienił, ale tak jeszcze parę lat temu, gdybyś musiał wybrać, to gdzie byś poszedł?
20 lat temu nie było Fame, no, 20 lat temu nie było Fame, no nie.
Ale gdyby był.
KSW było. I gdyby był. Oj, to co by było, gdyby było? No nie wiem, ciężko mi powiedzieć, bo to, wiesz, to są inne realia, jesteśmy w innych czasach. Wtedy to było KSW, wypracowało bardzo dobrą markę, zrobiło bardzo fajnych, wiele, wiele fajnych walk, gal, wypromowało bardzo dużo fajnych nazwisk, no zrobiło też dobrą robotę, no nie można im tego odebrać, no nie? Ale na ten moment Fame odnalazł się na rynku i jestem teraz zawodnikiem Fame, no i wiadomo, że siłą rzeczy im kibicuję. No i złego słowa nie powiem. Na tą chwilę Fame robi wszystko, żeby ta organizacja się rozwijała, żeby sport się rozwijał. No i mam nadzieję, żeby coraz mniej tej patologii, no nie było takiej, no nie. I wydaje mi się, że idą w dobrym kierunku. Robią tą hybrydę, tak jak ci wcześniej wspomniałem. To jest dobry kierunek.
Ostatnie pytanie, czy Michał Pasternak ciebie zdradził, chociażby przez to, że nagrywa z Szachtą? I jakieś słowa do Michała Pasternaka teraz.
Michał, dostałeś szansę, żeby odnieść się do tej sytuacji, nie odniosłeś się. Wymijająco odpowiedziałeś, także szkoda mi, trochę mnie serce boli, no bo jakby nie było, jesteśmy kolegami na pewno dłużej niż ty z Szachtą, także no naprawdę szkoda mi tego koleżeństwa, bo dość długo trenowaliśmy razem. Dziękuję bardzo.
Zdrajca czy nie zdrajca?
Zdrajca.
Dziękuję. Dzięki za wywiad.
Dziękuję.
Dzięki.
Dzięki, dziękuję.